Hej! Z tej strony Rabbit i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w odcinku czwartym z Reginy. Jest to odcinek czwarty sezonu drugiego. Kto będzie w dzisiejszym odcinku naszą ofiarą, znaczy ym, chłopakiem? Harry Marks. Ona z nim coś tam gadała w tamtym odcinku i ja stwierdziłem, że na tego wąsa to ona na pewno poleci. Może po prostu zacznijmy z grubej rury. Zadzwonimy um, do Sima. No i dobra, no i on to jest Harry Marks. Dobrze się czujesz? Delicja przylot. Albo Delicja. Aha, ale niemiło. Ty z nim zerwałaś. A weź ty się z nią pogawędkuj. Niemiło, co nie? Aha, ty z nią nie pogadasz. To daj jej przejść, Boże, oni w tej trójce to są tacy durni, że ja nie wytrzymam z nimi. Serio, bez kitu, oni już w dwójce są bardziej ogarnięci. No gadaj z nią, gadaj, gadaj, gadaj. A zrób sobie mac and cheese. To auto jest jakieś zepsute. A nie, to jest chyba jej auto, ale ona je aż tak daleko zostawiła. Okej, dziwne trochę, ale dobra. Palca se tylko nie ukroj, Regina. Ja chcę tego Henry'ego, także zrobię sobie teraz tak, zadzwoń do Sima, zaproś Harry Marks za około trzy godziny. Chyba że znajdziemy sobie kogoś innego. Jeffrey Cook. A może to jest z tym Jeffreyem? No to co ty masz ze sobą zrobić przez trzy godziny? Idź, nie wiem, graj w grę komputerową. Yy, Regina? Tu dzwoni twój agent, mam dla ciebie pracę. No cóż, raczej koncert charytatywny. Zadzwoni do mnie właśnie z miejsca o nazwie szpital. Regina będzie zabawiać dzieci w szpitalu. Dobra, będzie beka, szczerze. Między dziewiątą a osiemnastą w każdy dzień. Dobra, no to pojedziemy tam jutro w takim razie zabawiać te dzieci. No i teraz zadzwoń sobie do Sima, zaproś. Harry'ego Marksa zaprosisz. Do trzech razy sztuka. Jeżeli się nie zgodzi za tym razem, no to... No to bierzemy sobie kogoś innego. Dobra, jak on nie chce przychodzić, po prostu... A, się odbierz telefon. Proszę was. No i po co je, po co w ogóle szukać kogoś? No przyjmuj randkę, a co? Który to jest Wiktor Osełka? Nie wiem, który to jest całkowicie Wiktor Osełka, ale dobra. Nie wiem, który to jest, ale szczerze... O, to jest ten. Dobra, zły nie jest. Także w ogóle ja nie wiem, po co... Jeżeli, jeżeli nie chce ten z wąsem, no to trudno. Jego strata. Nie będzie miał takiej super świetnej dziewczyny przez pięć minut. Kurde, podoba mi się to, że oni zechcieli się z nią sami umawiać na randki teraz. W poprzednim sezonie tak jakoś nie było. Po czym ona przejechała? Czekaj, czekaj. Po czym ona przejechała? Czemu to... O! O, jest bardzo ciekawie.
O, widzę, że Bridgeport nie zawodzi. Ojoj. Bridgeport zaczyna mnie coraz bardziej przerażać. A tylko jak najszybciej kończmy tę serię. Nie no, nie chcę kończyć tej serii. W ogóle wziąłem, zabrałem jakieś plantacje, ja tu nic nie widzę, ja tu ślepy jestem, muszę podjaśnić ekran. Mhm, bo tu jest jakiś budynek? Aha. Nie, tu nie ma akurat budynku, no i dobra. To chociaż tyle. I gdzie on jest? Halo? Co się z nim stało? O co tu rzecz chodzi? E, aha, fajnie. Och, kurde, kolejny raz jest identyczna sytuacja, że on po prostu bierze i ją zaprasza na randkę, po czym idzie sobie do pracy. No, och, tylko że gdzie on pracuje? Och, Regina, po prostu... Ty to masz szczęście do tych facetów, jak nie wiem. Dobra, weź ty wracaj do domu, nie wiem gdzie ty masz dom. O, no tu masz dom. Dobra, wracaj do domu i pójdziesz sobie spać w takim razie. Oj, spać, nie odprężyć się. Pójdziesz sobie spać, rano wstaniesz, zrobisz sobie siku i weźmiesz sobie kąpiel z bąbelkami. Czemu tu już jest brudne? Regina się strasznie szybko obudziła. Tu jest jakaś Duna Furora, czy ona jest Duna Fortuna i czy ona jest jakąś paparazzi, czy kim ty, kim ona jest? Ona chyba chce jakiegoś jej bogactwa, bo coś tu myśli o jakichś klejnotach. Regina nie ma klejnotów. Nie jest ładna Regina. Jesteś ładniejsza od niej. No patrzcie! Ona przy niej no po prostu jest śliczna. Nie no tak poza, poza tym też jest śliczna. Regina to po prostu jest crusher. Crusher najlepszy, ale ta animacja jest brzydko zrobiona. Serio, ta animacja jest tak brzydko zrobiona, że ja nie wytrzymam. Laska, czy ty możesz stąd iść? Regina, zgaś światło i udawaj, że ciebie nie ma w domu. Tak się powinno <laughs> robić. Tak się powinno robić, kiedy nie chcesz kogoś przyjmować. Daj z resztki. Oj. O, poszła se. Naleśniki zrób. Naleśniki? O. Do widzenia. Nie będziemy tęsknić. No dobrze, Reginka. Co sobie zjedz pancakesy. Później poglądasz sobie telewizję. I o jakiejś ósmej do niego zadzwonisz. Dobra, dzwonimy do tego wąsa. Dobra, jeżeli on nie ma ochoty przychodzić, to miejmy w niego wywalone i sobie idziemy do tego, co się zaprosi na randkę i cię wystawił. A, Richie Striker. I jego to w ogóle chyba mieliśmy na początku w ogóle też rozpatrywać. To zadzwoń do tego Wiktora Osełka. Zaproś Wiktor Osełka. Wiktor Osełka. Nie ma on teraz ochoty przychodzić. Dobra, a ten piłkarzyk? O! No i to jest człowiek, a nie. No to miał być najpierw pan z wąsem, później miał być obwarzanek, a będzie piłkarzyk. Dobra, może weź ty się tak odwal trochę dla niego, jak on już tak przyjdzie w końcu.
Tak weź się tak, nie wiem, jakoś tak wizytowy. O, w tą kiecę się może odwal. Przyjechał i to w ogóle jak szybko. A zaproś do środka. Przelew rasz. Przelew rasz. Wytyfy. No dopiero co zapłaci rachunki. O co tu rzecz chodzi w ogóle? Ale ja przed nagraniem dosłownie wziąłem i kazałem zapłacić rachunki. Siedli kilometr od siebie. Uważa, że Regina jest przyjacielska. Kurde, zgodził się. Uuu. A weź się może spróbuj z nim obściskuj. Oż tyż, tyż. Oż ty, Regina. Reginka, ale że tak w ogóle od razu. Matko jedyna, Regina. Zauroczony w niej jest. Weź tylko pocałuj i później może wstańcie, bo już mam trochę dość tej waszej kanapy. Pochwal osobowość. Spytaj o znak. Pochwal wygląd. E, flirtuj. Idź się może, Regina, odpręż. I weź go Barabara. Kurde, jak szybko wszystko poszło, Regina. A ty się z tymi dwoma chciałaś użerać. To musiał być jakiś sim, bo gdyby to była oferta, to by od razu było powiadomienie. Czy chcesz zrobić coś tam i coś tam za dodatkową opłatą, czy tam jakimiś tam punktami sławy i w ogóle, to może weźcie się przytulajcie na łóżku. Nie gdzie jest ta opcja, musisz, może musisz z nim gadać. Weź ty z nim jeszcze plotku, zapytaj o dzień. On też zajmuje się nowym domem, później romantyczka. E, pocałuj, pochwal osobowość i w ogóle. A ta sprzątaczka to tu nic nie robi. Jakby nawet nie może kibla wziąć i odetkać, nie podoba mi się to. W ogóle z tego co ja widzę, to ten sim jest serio mega ładny. Według mnie wygląda mega ładnie ten sim. Także Regina se trafiłaś. Teraz jest nagle więcej opcji, jak on ma ją za niezwykle atrakcyjną. Nie pamiętam, gdzie jest nigdzie ta opcja, żeby... Oj. Nie! <laughs> Nie! Nie takich rzeczy, nie! Regina, proszę cię. Pan Bóg cię chyba opuścił. Już dawno temu. Mnie też, jak stwierdziłem, że to będzie dobry pomysł na tego serię. <gasps> Aha, bo on ma jakąś tą. No to poproś, żeby zerwał z tą Stellą. To dlatego ona nie mogła być z nim od razu sympatią. Dobra. Dobra, Regina, wiesz co? Może weź ty się przebierz, bo no... Żeby tak też nie świecić tym negliżem. On się przebrał bardzo ładnie, a ty co, Regina? Świecisz do tego negliżem. Romantyczne, pocałuj go. Też obściskuj się i może weź go poproś, żeby zerwał z tą Stellą. O! No i super. Dobra, i może, dobra, na koniec samej randeczki weź ty się odpręż. Co się zepsuło? Telewizor? <gasps> Naprawdę telewizor się zepsuł. Nikt go praktycznie nie używa i się zepsuł. Naprawdę. No i przyjdziecie w Barabara. Ten się cieszy, pełna satysfakcja. Świetnie się bawi.
No dla Reginy to jest taka ciekawa zabawa. Ona w ogóle ma ciekawe życie strasznie. Dobra, romantyczne flirtuj. Żebyś nie świeciła też golizną, ubierz się w to. No i romantyczne pocałuj. Miłosny uścisk. Specjalny świetnie całuj, obściskuj się. Okej, dobra, jest więcej opcji. Zaproponuj stały związek. Tak, jest ta opcja. Regina, dobra, proponujesz mu stały związek. O, jak słodko. Całkowicie słodka. A weźcie sobie, zróbcie barabara może jeszcze, zanim cię wystawi. Ona zdobyła punkt osobistości przez niego. Ale super. Teoretycznie jest to minus i plus w jednym, bo te punkty sławy spoko wyglądają, ale praktycznie ją później cały czas będą pozywać. Zerwij może. Musisz być heartbreakerem. Jeszcze ta smutna muzyczka w tle. To jest takie przykre. Niewybaczalnie grubiańska. Aha, ale niemiły. Dobra, Regina, to w takim momencie idź jeszcze w tym odcinku, bo zawsze one się tak kończą, ale ja jeszcze w tym odcinku chcę, żeby ona poszła na te chore dzieci. Gdzie to jest? O, zabawia chore dzieci. Ja nie wiem, jaki ty masz zgodny znak. A z tym Henrym Marksem to może nam się jeszcze uda. O, poznać kogoś nowego. Dobra, jedziesz, Regina, zabawiać chore dzieci. Już jest cztery na dziesięć, czyli wiadomo, że czwarty <laughs> odcinek to jest. No i dobrze, Regina. No i co tu ciekawego jest? Szpital. Zawsze będzie pamiętać chwilę, gdy stwierdziła, że ma tego dość i zakończyła ten żałosny związek. Jaka ta gra jest niemiła. Myślałem, że to będzie jakieś takie bardziej interaktywne. A ona tylko weszła do szpitala. Dobrze, także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i możecie dać subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienia o następnych super odcinkach. Teraz chyba będzie Olga, więc jakby no, ale Olga też jest super. No, także mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku. Pa, pa!